Hej, cześć! Zapraszam Was na pierwszą wycieczkę w Maso Corto. Dziś zaplanowałem sobie trasę numer trzy. Trasę, którą dojdę do schroniska Bella Vista. W schronisku Bella Vista byłem w zimie. Możecie to obejrzeć na moim kanale. Natomiast teraz chcę zobaczyć, jak to wygląda latem. <laughs> O, krzesło chodzi, ale korci, ale korci. Nie, nie, idę na piechotę. Powinno mi to zająć około trzech godzin, może troszkę więcej. No bo oczywiście coś wam muszę na ten temat powiedzieć, coś nagrać, a zrobić kilka fajnych ujęć. Tak, tak. Refugio Bella Vista, dwa tysiące osiemset czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Nie, nie, jeszcze tam nie jestem. Dopiero tam startuję, ale muszę obejść, bo przejście jest z drugiej strony. Widzę. To jest tylko informacja o, o schronisku. Ja jestem na wysokości no, mniej niż więcej dwa tysiące metrów. Gdzie się zaczyna ta trasa? Po drugiej stronie. Aha, muszę tam przejść na dół przez mostek. W tym miejscu zaczyna się Via Ferrata Larix, przepięknie położona. Powyżej jest największy wodospad w ogóle w Maso Corto, ale to sobie zostawiam na później. Dzisiaj staram się dojść do schroniska, obejrzeć teren, zapoznać się, jak wygląda w lecie. No dobra, trochę namieszałem, moja wina. <laughs> Ale w końcu dotarłem do szlaku i teraz już jedynie jeszcze ile to jest? sześćset metrów i będę w schronisku. sześćset metrów w pionie oczywiście. Powolutku, powolutku i dojdziemy razem do Bella Visty. A stamtąd powinny być przepiękne widoki, ale to za jakieś pewnie dwie godziny. <laughs> Ale tu jest spokój. Jać, to nie nasze Tatry. Tam jakaś jedna osoba, przed chwilą jakaś rodzinka mnie minęła i to tyle tłumów w Maso Corto.
Powoli widać mój cel podróży, schronisko Bella Vista, znajdujące się tam. Jeszcze tylko tędy, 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 pod górkę i już jestem. Czyli godzina marszu. Ale jest cudownie, temperatura idealna do wędrowania po górach, nie jest za ciepło. Leciutki wiaterek w tym miejscu. Niżej powiewało i to mocno. Super. Jak popatrzycie tutaj w tą stronę, to tam jest trasa zjazdowa z lodowca, bo sam lodowiec zaczyna się u góry, na Grabancie. Jest po z drugiej strony tego szczytu. Zjeżdżamy na dół i tędy, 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 tam w dół można zjechać do Maso. Można się jeszcze wyciągnąć tutaj do góry krzesełkiem. A żeby dojechać do Bella Visty w zimie, trzeba też się krzesłem wyciągnąć do góry i zjechać w dół. A to ciupiemy dalej. Zresztą zapraszam Was na zimowe filmy z Maso Corto. Zobaczcie, jak tutaj jest w zimie. Ja planuję wybrać się w pełni sezonu, bo z reguły przyjeżdżałem tutaj na rozpoczęcie sezonu albo zakończenie sezonu, a chciałem przyjechać i nagrać ośrodek dla Was, pokazać Wam, zresztą samemu sprawdzić, bo nigdy nie byłem w takim zimie, zimie, w środku zimy, kiedy wszystkie trasy były czynne, łącznie z Lazaun, czyli z górką, która jest jak gdyby po drugiej stronie od lodowca. To był mały test szczelności moich butów. Firma Meindl testuje dwie pary takich butów. Jedne wysokie, te, które aktu- aktualnie używam, drugie półbuty, niskie, takie podejściówki, ale podejściówki niezbyt twarde, o klasie A. Te buty, które mam na sobie, są o klasie A B. A to jest, nazwijmy to, klasa twardości ustalona przez firmę Meindl, określająca, na ile nasze buty są sztywne, no i gdzie są przeznaczone tak naprawdę. Klasa A to buty, które w gruncie rzeczy można używać, powiedzmy sobie, że na co dzień, biegać po, w nich po Beskidach, po takich górkach jak tutaj też się bez problemu sprawdzą. Te, które teraz mam na sobie, specjalnie założyłem wyższe buty, bo łatwo tutaj, że tak powiem, gdzieś nogę wykręcić, a kostka w tych butach jest mocno usztywniona. Jak widzieliście, można stać w wodzie i nic. Jeżeli chodzi o wodoodporność, to oczywiście membrana Gore-Tex to jest jedno, a drugie to jest oczywiście warstwa, która zabezpiecza Przed namakaniem wierzchniej części buta, pokrywy buta, żeby nie chłonęła wilgoci wody. No, w takich butach można spokojnie wędrować. Oczywiście tą warstwę zewnętrzną trzeba od czasu do czasu impregnować, to nie jest tak, że ona jest nieścieralna. Natomiast jeżeli chodzi o Gore-Tex, jeżeli jest dobrze pielęgnowany, nikt nie wstawia takich butów, nie wiem, na grzejnik, pod grzejnik, nie wrzuci do pralki z proszkiem, to membrany goreteksowe są praktycznie niezniszczalne, chyba że ktoś je przetnie. No to mamy to, co my lubimy najbardziej. Białe. Choć już nie takie <laughs> białe. Trochę śniegu, oczywiście poniżej też są gdzieś łaty śniegu. Ale pierwsza taka przy samej trasie. O, jak to miło. A. Życzę Wam, żeby szybko spadł tego roku. Żebyśmy wcześniej sezon zaczęli. Moje najszybsze rozpoczęcie sezonu, no nie licząc dawnych lat, kiedy to tutaj właśnie w Maso Corto, czyli dwadzieścia lat temu, jeździłem w lipcu, czyli to już było po, nowy, po połowie roku, więc to już było rozpoczęcie sezonu. Ale takie ostatnio to było chyba cztery lata temu, czy pięć lat temu, cztery chyba, na Stubaju. trzynastego września został otwarty Stubaj. Da się? Da się. Uciekam już na dół, bo jest godzina trzecia, a dwie godzinki mnie pewnie czekają zejścia. Żeby było śmieszniej, pójdę teraz inną drogą, po trasie narciarskiej, takiej jak normalnie się zjeżdża. Także widzimy się po drodze. Przepiękny widok, natomiast no, szkoda trochę. Te hałasy, co słyszycie, to z budowy. Tutaj coś budują, jakieś, nie wiem, mury oporowe. Te lodowce, które widzicie z tyłu, to nie są lodowce, na których się jeździ na nartach. Lodowiec, na którym się jeździ na nartach, widać tylko jego końcówkę tutaj, jęzor. I ja pamiętam, jak byłem tutaj w dwa tysiące trzecim, czwartym roku, w lipcu, to koniec jęzora był tutaj, na dole. Tu jeszcze chodziłem, e, wchodziłem pod lodowiec, mm, była taka duża jaskinia.
Rozpadlisko jęzora, końca jęzora i tam można było wejść. Człowiek był strasznie upaprany błotem, ale wycieczka była bardzo atrakcyjna w poszukiwaniu tak zwanej wody lodowcowej, która miała bardzo specyficzną moc. <laughs> Korzystając z faktu, że jest piękna pogoda, to sobie troszeczkę wydłużę drogę. Mógłbym schodzić od razu na krótsze do doliny, do Maso, ale idę jeszcze w kierunku lodowca, w kierunku Austrii, bo musicie wiedzieć, że tu kawałek dalej jest granica z Austrią. Orczyk, który się znajduje tam na lodowcu, na końcu lodowca, przepraszam, że tak paluchem pokazuję, już ktoś <laughs> kiedyś mi powiedział, proszę bardzo, całą dłonią. Orczyk, który ma dolną stację, żeby było śmieszniej, jest po stronie austriackiej. On jest postawiony na terytorium Austrii, oficjalnie oczywiście. Natomiast tu kawałek dalej, nie wiem, czy stąd będzie widać, jest taka budka, taki domek, w którym za starych czasów, to znaczy kiedy nie byliśmy jeszcze w Schengen, Europa nie była zjednoczona, normalnie była granica i siedzieli pogranicznicy i pilnowali, czy nie ma jakichś szmuglerów, którzy by chcieli przeszmuglować coś z Włoch do Austrii lub w drugą stronę. I co ciekawe, kilka dni temu byłem za tą górką, tam za tymi szczytami, czyli w Gurglach, bo to wszędzie jest blisko. Tam jest Hochgurg, Obergurg. Serdecznie zapraszam na filmy z tego regionu. Tu jest Sölden, tu jest Pitztal, a tu jest Kaunertal. Wszędzie rzut beretem. No, przysłowiowy rzut beretem. Jeżeli wyszedłbym na górę, to widać Wildspitze, czyli najwyższy szczyt Austrii. trzy tysiące siedemset z groszem. Ale wracamy do Włoch. Tamten lodowiec to już lodowiec po stronie austriackiej, ale tam u góry, wyżej, na jednym z lodowców, paręnaście lat temu, chyba paręnaście już, znaleziono człowieka lodu, Ötziego. No i pamiętacie, może przypominacie sobie historię, gdzie Austriacy z Włochami kłócili się, do kogo on należy. No ale summa summarum okazało się, że jest, jest po stronie włoskiej i znajduje się jego zwłoki właściwie, to co zostało zamrożone, do, bardzo dobrze zatrzymane, znajduje się we Włoszech. Tu znowu troszeczkę śniegu, kolejna kolejka. W zimie, gdybyście chcieli właśnie dojechać do schroniska Bella Vista, to musicie wyjechać tą kolejką, to jest chyba taka czwórka, krzesełko i potem na nartach zjechać do już samego schroniska. Inaczej, no chyba że z buta na skiturach. O, teraz będę miał okazję wam pokazać trasę, której nie pokazałem będąc tu w zimie, bo pogoda była taka na dwa metry. Nic nie było widać, a nie miałem czasu, żeby, znaczy nie było mi dane dłużej tu siedzieć. To jest nowa trasa, która powstała przed poprzednim sezonem. Co prawda niedostępna dla każdego, ponieważ jest to trasa typowo sportowa. Trasa sportowa przeznaczona dla zawodników. Tutaj wielu zawodników, wiele kadr trenuje z najlepszymi na świecie na tej trasie, bo to jest trasa typowo slalomowa plus gigant.
Trenuje między innymi Mikaela Shiffrin i wielu zawodników in, z innych kadr. Dlaczego jest zamknięta? Ponieważ jest robiona na beton, a właściwie na lód. Ja miałem okazję nią jechać i wierzcie mi, że ciężko zaczepić krawędzie, żeby w miarę jakoś zjechać. Jest to raczej ześlizgiwanie się. Jakie tu piękne jezioro powstało. A jak tu byłem dwadzieścia lat temu, to dotąd był lodowiec. Tu był lodowiec. Teraz jest tam. O, i komu to przeszkadzało? Komu to przeszkadzało? I zamknęli mi drogę. <laughs> No dobra, pójdę według tych kierunkowskazów. Drugi dzień mojego pobytu w Maso Corto. Plan na dzisiaj był inny. <laughs> Ale jak już wiecie, plany są po to, żeby je zmieniać. Powodem zmiany planów jest to, co widać przede mną. I nie są to <laughs> hotele, ale chmury, które zbliżają się od zachodu. Dokładnie od strony szwajcarskiej. Dlatego postanowiłem zmienić plany i wybrać się tam, na Lazaun, gdzie ostatni raz byłem w dwa tysiące trzecim, czwartym, piątym, dwa tysiące piątym roku. Potem już mnie tam nie było. I to właśnie w lipcu, na trakcie Polskich Dni. Informacje o Polskich Dniach, jakieś stare zdjęcia sprzed dwudziestu lat znajdziecie oczywiście na mojej stronie na skionline kropka p l. Serdecznie zapraszam. Taka impreza była. A dzisiaj idę na piechotę, oczywiście z gondoli nie będę korzystał. Bardzo chętnie się przejdę, kilka ujęć dla Was zrobię, opowiem o tym, jak wygląda sama droga na górę. A plan na dzień dzisiejszy wyglądał troszeczkę inaczej. Wczoraj wieczorem ustaliłem, że pójdę w inne ciekawe miejsce, bardzo wysoko i spotkam się z bardzo ciekawą osobą. Jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, zwierzęta są sprytniejsze od nas. Niestety zauważyłem świstaka, jak już się chował. Tam pod skałą pewnie mają swoją norę. Może ktoś napisze, jak się nazywa taka nora świstaka fachowo. <laughs> W każdym razie widziałem, jak wchodził. Stoję i mam nadzieję, że może się wychyli, może wyjdzie. Chociaż to może być płonna nadzieja. Wychylił się. Dokładnie w moim kierunku, popatrzył i się schował znowu. Pewnie za chwilę znowu ponowi próbę.
Odpuszczam mu, za dużo ludzi tu chodzi. Ludzie z psami, a jak ja stoję i wpatruję się w jedno miejsce, to też się zatrzymują, zaczynają gadać. Ech, ale wiem, gdzie mieszkają świstaki. Można by było tu podejść kiedyś po cichutku i podglądnąć się. Może podejmę taką próbę. A na razie idę do góry. Jaki piękny kanion, rewelacja. Szkoda, że nie ma tam ścieżki bliżej, żeby pooglądać to wszystko z bliska. No ale nie wszędzie można wleść z buciorami. Niech sobie natura tam w spokoju żyje. Ale tego świstaka, kurde, muszę upolować. Oczywiście na kamerę, obiektywem czy kamerą, żeby ktoś mi nie zarzucił. Uwaga, wchodzimy na krowi teren. <laughs> Teren odgrodzony, odcięty. A, ale się pięknie dolina otworzyła. Nie ma lasu, wspaniałe widoki na okoliczne góry. Gdzie, gdzie niegdzie jeszcze śniegi. Jak wyjdę na Lazaun, to kiedyś, tak ciągle wracam do tych polskich dni, to była świetna impreza i poszedłem sobie w kierunku lodowców, które wtedy tutaj jeszcze były. A teraz zobaczymy, co tam będzie widać na górze. Ten niepozorny strumień, który wyłożony, którego dno wyłożone jest kamieniami oraz brzegi. Wydawałoby się, że ktoś już nie ma co robić i takie rzeczy tutaj buduje. A co się okazuje? Co wyczytałem z tabliczki w języku polskim, ha, ha, że to jest kanał melioracyjny, o którym wzmianki są w dokumentach z tysiąc trzysetnego roku. Kanał ten pracował, czy doprowadzał wodę na dół do wioski przez siedemset lat, kiedy został już zastąpiony przez współczesne wodociągi. Niesamowite. A człowiek by tak przeszedł sobie, popatrzył, o, ktoś się napracował, kamieni trochę poukładał. Hm. Ale tu jest urokliwie. Super. I te tłumy. I te tłumy jak w Tatrach. Nie da się przejść. Wszędzie reklamówki z Biedronki, hałas, muzyka. Lepiej tutaj przyjechać, wsiąść do auto, zaplanować sobie taką podróż do Włoch. Jeżeli ktoś faktycznie ma ciśnienie na plażę, no to oczywiście można, a w drodze powrotnej albo w drodze tam zatrzymać się w górach. Cudownie jest. Kompletny spokój. Kilka osób na szlaku przez dwie trzy godziny. Rewelacja. No chyba że ktoś lubi stać w kolejce na Giewont albo na Krupówkach. Z tego co widać, wiele osób jest takich, które bardzo to lubią. A tu Za spokojnie. Nawet czasami nie ma zasięgu telefonii komórkowej. Jak się gdzieś człowiek zapędzi w te górki. Jeszcze czterdzieści minut. Jeszcze czterdzieści minut do schroniska, a potem, jejku, jak ja bym chciał, żeby tam było takie same ciasto. Ha, jak w Bellaviście z brzoskwiniami. Jejku, jakie to <laughs> było dobre. Mi się to będzie śniło po nocach teraz. Muszę się zapytać, może tam u Seppa <clears throat> będą wiedzieć, gdzie to może, gdzie jest jakaś piekarnia, w której to pieką, bo po prostu tak było pyszne. Oczywiście świeżutkie i te brzoskwinki. Ach, <laughs> też tak czasami macie? E, niesamowite. Czemu to jeszcze musi być pod górę? A w ogóle czemu ja schodzę w dół, żeby potem znowu wydrapać się do góry? Ojejku. Jeszcze kawałek i widzimy się w schronisku. Zobaczymy, czy spełni się moje takie ciche marzenie o cieście. Ale super. Jestem coraz bliżej i tak sobie po raz kolejny wracam do tych polskich dni, do tej imprezy, która sprowadziła mnie tutaj dwadzieścia lat temu. Wybrałem się tutaj na wycieczkę. Gdzieś tam szedłem w kierunku tych lodowców i być może będę miał jakieś zdjęcia gdzieś w swoich archiwach, na jakichś płytach C D, nawet nie D V D, tylko na C D zarchiwizowane. Młodzież się zapyta rodziców, co to są płyty C D i płyty D V D. Rodzice wytłumaczą i spróbuję wrzucić takie zdjęcia. Może do czasu wypuszczenia tego filmu uda mi się takie zdjęcia odszukać, żeby porównać, jak to wyglądało dwadzieścia lat temu, a jak przede wszystkim wyglądał lodowiec dwadzieścia lat temu. A teraz już zbliżam się do schroniska, do górnej stacji gondoli i mam nadzieję, że będzie ciasto. Niestety nie ma. Nie ma ciasta, na które miałem ochotę. Bardzo fajne są tutaj te stoły z grillem. Ciekawy pomysł. Macie takie przyjacielskie barbecue. No dobra, teraz by się przydało zejść na dół. Tędy nie mogę zejść, ale gdzieś tu były, była ścieżka jakaś w dół. O, goście będą jeździć na tych kładach, czy jak to tam zwał, <clears throat> go-kartach. Można sobie tutaj wypożyczyć i zjechać na dół trasą, po której właśnie nie mogłem wyjść na górę. Ale i bardzo dobrze, przynajmniej poszedłem bardzo ciekawą, urokliwą trasą. Dzięki temu wiecie, jak tam jest.
No, niecała godzinka. Mi to pewnie zajmie więcej, ponieważ będę chciał coś dla Was nagrać, może jakieś chmurki i te sprawy, ale będzie miło i przyjemnie, a przede wszystkim zdrowo, ale jest cudownie. O, widzę, że schronisko Bella Vista całe w chmurach, czyli decyzja na dzisiaj była dobra. To trochę się łamałem, bo w pewnym momencie się naprawdę bardzo ładnie zrobiło. I mówię, kurczę, może mogłem iść w te góry na te trzy tysiące metrów, bo taki był zamiar. A, bo chyba wam obiecałem, żeby, <laughs> że powiem, gdzie miałem iść i w tym całym ferworze walki zapomniałem. No to dobra, to wracamy do tematu. Co ja miałem dzisiaj robić? A mianowicie miałem się wydrapać na przełęcz na wysokości trzech tysięcy metrów, gdzie jest schronisko. Miałem wyjść, osoby, które tu były, wiedzą, gdzie jest jezioro, gdzie się zaczyna, tam jest taka mała miejscowość. To stamtąd, tam miałem zostawić samochód i iść w górę. Około tysiąc dwieście metrów przewyższenia, więc jest co dreptać. Miałem iść do schroniska, którego właścicielem jest ciekawa osoba. Dlaczego? Jest to osoba, do której zgłosili się turyści, którzy znaleźli Ötziego. I ten oto człowiek razem z Reinholdem Messnerem udał się tam, żeby zobaczyć, kto tam leży w tym śniegu, w tym lodzie. Jeżeli moje filmy spodobały się Wam, odwiedziliście któryś z ośrodków dzięki mojej rekomendacji, możecie rozważyć wsparcie mojej działalności na YouTube. Zapraszam Was do serwisu Patronite, gdzie możecie wspierać Waszych ulubionych twórców. Możesz także wesprzeć moją działalność, stawiając mi kawę. Link do wirtualnej kawiarni znajduje się w opisie do tego filmu. Z góry dziękuję. Jak atrakcyjnie wygląda ta trasa na dół z Lazaun. Wow, no muszę przyjechać tutaj w zimie. Muszę przyjechać w zimie i nagrać materiał o Maso Corto w pełnej krasie, bo do, do tej pory jeździłem na lodowcu, a chciałbym przyjechać wtedy, kiedy będzie można zjechać z lodowca na dół, kiedy tutaj będzie wszystko czynne, kiedy będzie można pojeździć tymi z boku trasami, które są wytyczone przy zjeździe na dół z lodowca. Fajnie to wygląda wszystko. Czemu nie? Ho, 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 ho. Troszkę tu strasznie. Jeszcze by brakowało, żeby te drzewa zaczęły się poruszać. No szkoda tych drzewek. Jakieś chrupsko je zjadło. Ale strasznie to wygląda.
Dotarłem do dolnej stacji gondoli. Tu jest mój hotelik, tutaj kosiarki. Przy okazji też jest system nawożenia zorganizowany, uzdatniania gruntu. Jeszcze zamkniemy przejście. Same plusy. Same plusy są te <laughs> krówek, kóz, kóz czy owieczek na stokach. Same plusy. Nażyź-, użyźnione, nawożone czy nawiezione. Trawa przycięta, nie trzeba już nic się męczyć. Jeszcze dobry serek będzie, mleczko. A ja już zmierzam znowu do hotelu, szybka kąpiel i siadam do komputera, żeby wrzucić coś do internetu dla Was. Komentujcie, zapraszam Was na Facebook, zapraszam na Instagram, komentujcie tam, lajkujcie i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, co trzeba robić. Jeszcze do hotelu muszę pod górkę podejść.